Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Bądź uczniem Jezusa, która wygrała w ankiecie na hajsownika Gimpera, a przynajmniej była jedną z wyższych pozycji, kiedy pytałem się was, co można by nagrać. To, to jest jej intro. Więc dzisiaj będziemy uczniami Jezusa. Oj, przepraszam. Wydawnictwo Pasterz prezentuje Być uczniem Jezusa. Czy... Jaki zajebisty motyw główny. Wy też macie wrażenie, że to idealnie pasuje na trapowy kawałek? To będzie tak dobre. Hicior.
I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, bo, bo bądź uczniem Jezusa, bądź.
Brat, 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 bądź uczniem Jezusa, tylko brać, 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 chcesz od Niego tutaj. Strach, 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 tego nie odczuwam, bo wiem, że Pan Jezus nade mną czuwa. Brat, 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 to się tu nie uda, tylko brać, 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 ona czyni cuda. Dać, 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 ładna twoja dupa. Masz dwanaście lat, proboszcz czeka i wyrucha cię w pupę.
Ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, bo, bo bądź uczniem Jezusa, bądź, ty bądź uczniem Jezusa, brat.
Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze, w której jesteśmy uczniami Jezusa.
I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat.
Półtorej godziny robiłem tę piosenkę, nakładałem autotuny.
I ty bądź uczniem Jezusa, bo, bo bądź uczniem Jezusa, bądź.
Proszę milion łapek w górę za to. Za to, że jesteśmy dzisiaj uczniami Jezusa, Pana naszego. Tak naprawdę muszę wam znowu coś zdradzić w kontekście tego, że, że jestem raperem. Ja, ja nie mam takiego głosu, jak słyszeliście. Um, on, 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 ten głos był z playbacku znowu. E, przepraszam was, postaram się popracować nad autotunem w moim głosie, żeby to nie było z playbacku, żeby być lepszym raperem e, i, i to będzie, ale może się i tak dać trzydzieści tysięcy lajków za tą fajną, fantastyczną piosenkę. Moi kochani, dzisiaj będziemy uczniem Jezusa. Ja nie mam pojęcia, skąd wy żeście wytrzasnęli tę gierkę, ale jak rzuciłem ankietę na hajsownikach, co nagrać, no to wygrała gra, bo być uczniem Jezusa, więc pobrałem.
Włączyłem. No, no, no i cóż, no możemy zostać tutaj uczniami Jezusa. Jakby bez śmiania się z katolików i w ogóle, bo, bo, bo warto wierzyć w Boga. To naprawdę nie jest nic złego, ani coś, z czego warto się śmiać. Ale ta gra jest chujowa. Jak wasz Bóg. Czy, czy coś tam. I, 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 i w ogóle. Nie, nie, tak jakby totalnie serio. Ja nic nie mam. Ja też lubię czasem wierzyć i jak mi dobrze idzie w czymś, to ja mówię wtedy, o Bozia, super, że jesteś. I, i ja dziękuję Bozi, a on mi mówi, nie słucham cię, bo jesteś gejem. A ja mówię wtedy, trudno, pan, Pan Bóg kazał wybaczać, ja ci wybaczam, Bozia. I wtedy Pan Bóg mówi, zamknij mordę, jebany pedale, i ja wtedy płaczę. Dobrze, moi kochani, w tej grze jest...
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
W tej grze jesteśmy mm, uczniem Jezusa. Jak strzałkami chodzimy. Dobrze, to jest uczeń Jezusa.
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
Wszystkiego będę dotykał.
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
Wszystkiego będę dotykał, dobrze. I mamy, nie, nie wiem jaki jest cel tej gry nawet, bo nie został nam on przedstawiony.
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
No ty na wszystko masz, to jest jedna opcja dialogowa gra na całej grze. Ej, tu jest zwój jakiś.
Paweł, sługa Chrystusa Jezusa, z powołania apostoł, do umiłowanego brata w Chrystusie i wiernego sługi Pana Boga naszego. Drogi mój przyjacielu, list ten przeznaczony jest dla wybranych przez Pana, aby umocnić ich w wierze. Proszę cię więc, odszukaj braci naszych w Chrystusie, daj im ten list i zapewnij o mojej pamięci i modlitwie, by wzrastali we wzajemnej miłości w postępowaniu godnym Ewangelii Chrystusowej. A Bóg pokoju niech będzie z tobą. Amen.
Amen. Dobrze, więc musimy, celem gry jest znalezie, znalezienie braci naszych w Chrystusie. E, czyżby Jezus był gejem, a jego bracia byli w nim właśnie w tym momencie? Nie, na pewno tak nie jest. Na pewno tak nie jest. Nie, nie, nie wierzę, że, że, że Pan Jezus jak mógłby taki być, więc zobaczmy. A cóż to jest? Święty Paweł Apostoł pochodzi z Tarsu. Urodził się około piątego lub dziesiątego roku, rozumiem, że naszej ery, a zmarł pomiędzy sześćdziesiątym czwartym a sześćdziesiątym siódmym. Wychowywał się w rodzinie żydowskiej, posiadającej obywatelstwo rzymskie. Studiował w jednej ze szkół w Jerozolimie, był gorliwym wyznawcą judaizmu i zaciekłym wrogiem chrześcijan. Nawrócił się będąc w drodze do Damaszku, gdy objawił mu się Pan Jezus. To zdarzenie zmieniło całe jego życie. Odtąd Paweł naucza o Panu Jezusie, pozyskuje nowych członków dla Kościoła. Pozyskuje nowych członków dla Kościoła nie jest korzystnym sformułowaniem. Yy, umacnia istniejące wspólnoty i wiele podróżuje. Jego pasjonujące życie opisują dzieje apostolskie, a jego nauczanie zawarte jest w wielu listach Nowego Testamentu.
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
On ma jedną opcję dialogową, ten gość.
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
Co to jest? Podniosłem coś. Bo to jest to. Paweł, sługa Chrystusa, czyli jakby tu mamy cel e, gry. Mm. A to jest, gdy szedł brzegiem jeziora Galilejskiego, zobaczył dwóch braci, Szymona, zwanego Kasprzykiem, Szymona zwanego Piotrem, jego brata Andrzeja. Powiedział do nich, pójdźcie ze mną, a sprawię, że będziecie łowić ludzi. Oni natomiast natychmiast zostawili sieci i poszli za nim.
To, to, to o nas.
A, tutaj nic nie ma. A, tutaj nic nie ma.
Ah, that's what she said. <laughs> Eee, jak ci zajrzy w spodnie.
Nie no, tu nie. Nie no, tu nie.
Ja widzę w tym momencie grupkę takich trzynastoletnich ministrantów w okularach szczuplutkich, takich jak ja byłem, jak miałem trzynaście lat. Takie okrągłe okulary jeszcze, chudzi, e, krótko obcięci albo długie włosy właśnie, wręcz przeciwnie, może część z nich. I stoi nad nimi proboszcz i mówi, robimy grę. I, i on mówi, tu masz mikrofon.
Nie no, tu nie.
I daje mu najpierw penisa, ale potem się okazało, że się pomylił, bo to jeszcze nie czas na to. Daje mu mikrofon i taki właśnie za dwadzieścia złotych taki. I mówi, masz, mów tu. Yy, i, I ten ministrant właśnie wtedy mówi.
Nie no, tu nie.
I proboszcz mówi, ale super, dodamy to jako opcję dialogu. <laughs> Nie. Dobrze, nie, nie śmiejmy się z Jezusa. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Oj, tu jakiś ziomeczek se śpi. Wy jesteście w konkubinacie, tak? Że razem mieszkacie, czy, czy coś? To jest jakaś Sodoma i Gomora, rozumiem. Nie podoba mi się to.
Au, piecyk. Au, piecyk.
<laughs> Brał piecyk!
Au, piecyk.
Co to znaczy?
Au, piecyk. Au, piecyk.
Dzban z miodem. Miód to ulubione pożywienie Hebrajczyków. Osłodzi życie i wiele potraw. Znaleźć go można w szczelinach skalnych albo w dziuplach drzew.
O nie, nie, lepiej nie, bo jeszcze zbije. O nie, nie, lepiej nie, bo jeszcze zbije.
Jest drewniane aktorstwo. No mówię, to naprawdę grupa ministrantów w zakrystii nagrywała.
O nie, nie, lepiej nie, bo jeszcze zbije.
A tu coś mogę?
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
To podnieś, jak nie wiesz. No co ty robisz? Gałganie, halo! Itemy chcę zbierać, jak w Gothicu. Du- dużo itemsów.
O nie.
No dobra, chujowy jesteś. Spierdalamy stąd w takim razie.
Lepiej nie dotykać. Lepiej nie dotykać.
To jest szuflada w twoim mieszkaniu, baranie. Kim ty kurwo jesteś?
Tak, wszystkiego będę dotykał, tak?
Tak, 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 tak. Wkurwia mnie już, dobra. Wychodzimy. Musimy znaleźć braci naszych w Jezusie.
Witaj, witaj, młody człowieku. Jak dobrze cię tu widzieć. Wreszcie tak długo czekaliśmy. Wiem o liście i dam ci radę. Strzeż go, jak oka w głowie, a ja ci pomogę, bo twoja misja jest...
Niebezpieczna?
Tak.
I trudna?
No nie chcę cię straszyć.
Nie boję się, tylko powiedz, od czego zacząć.
Musisz znaleźć rybę.
Rybę?
Tak, bo ryba to znak wyznawców Chrystusa, a list adresowany jest właśnie do nich.
Dziękuję, mądry człowieku.
Bywaj.
To jest proboszcz. Wyobraźcie sobie, że ten malutki ministrant taki to nagrywał i, i on tu stał nad tym malutkim mikrofonikiem i on tak mówił i, i nagle nad nim to taki tłusty stary proboszcz, który waży dwieście kilo, kładzie, jest nad nim swoją głową, kładzie mu tak ręce na ramieniu i zaczyna właśnie mówić. Ja, ja też powiem dialogi i sze, szepcze mu do ucha i mówi właśnie: witaj chłopcze, wiem, że masz list. O Jezus, to było, to, to jest trauma do końca życia, dobra. Hmm, super animacja, dobra. I co ty powiesz?
Szukaj ryby.
Szukaj ryby. Podłóżcie to, błagam, hajsy. Podłóżcie to do sceny z Gandalfem. Jak Gandalfa ściąga ten. Jak Balrog ściąga Gandalfa. I jak on przed końcem mówi run fools, to podłóżcie.
Szukaj ryb.
<laughs>
Szukaj ryb.
Szukaj ryby. Dobra, szukamy ryby. Co to jest?
Obecnie śpię i proszę mi nie przeszkadzać. Obecnie śpię i proszę mi nie przeszkadzać.
E, obecnie śpię. I proszę, a tu można wejść. Dobrze. Piję kasztelana, e, chwalmy pana. Mm. To jest zbrojownia. Coś tu mogę poklikać? Dobra. Mm, to jest jakiś składzik po prostu. Nożyce, narzędzia cieśli. A co jeśli narzędzia cieśli? O, tu są schody. Młotek, dłuto. Tu mogę wejść na górę. Fantastycznie. <laughs> Szukaj ryby. Możemy się przyjrzeć tym dokładnie wykonanym modelom i animacjom. Tu co tu jest? Tu coś jest napisane. No chuj, nie da się tego kliknąć. No dobra, czyli tutaj nic nie ma, schodzimy stąd. Ryby to tutaj na pewno nie ma. Może to jest zakonnica! Kryptonim po prostu. Szukaj ryby. Ja już się dzisiaj naciupciałem. Znajdź zakonnicę. Szukaj ryby. Dobra, idziemy w prawo. Co, halo?
Nie stać cię na dom, twoje patio jest za małe. Może wiemy, jak rozwiązać twój problem? Potrzebne tylko zaświadczenie o dochodach i sakiewka z denarami będzie twoje. Procent niewielki, raty małe.
<laughs> Co za wrednia.
No przecież napisane, nie przeszkadzać. No nie umiesz czytać, napisane, nie przeszkadzać. No przecież napisane, nie przeszkadzać. No nie umiesz czytać. No.
Na, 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 na co? Morda.
No idą, idą, a dzień dobry nie powiedzą.
Dzień dobry, dzień dobry.
O Jezus!
Śmieją się te ludzie, że ja w bajki wierzę. A mi się wydaje, że to może być, że w naszej studni jakoweś skarby ukryte, czy co?
Tu Maryja chodzi. Panienka Najświętsza.
Skarby, mówi pani?
O, skarby, skarby. Egipskie lub babilońskie, kto wie?
Trudno w to uwierzyć.
Ano, te ludzie to się śmieją ze mnie.
A dla mnie to bardzo ciekawe. Ja lubię szukać skarbów.
Aha.
Mm, to oni jakąś starszą panią, jak był odpust w parafii, zagonili, że proszę, proszę za nami, ma, mamy różańce. I ona przyszła i kazali jej to nagrywać z pistoletem przy głowie. Ale bardzo autentycznie brzmiała, muszę przyznać. Zajrzyjmy do tego domostwa. To jest naprawdę, to jest lepsze niż Gothic. Dobra, to jakąś miksturę many wzięliśmy.
Lek dla pana Józefa. Ukradliśmy lek dla pana Józefa. Pan Józef teraz umrze. No dobrze.
Ma porca miseria, chi mi ha rubato la mia camicia? Oh, oh, ragazzi, porca miseria!
Wypierdalam stąd. To jest pani Najświętsza yy, dziewica Panna Maria.
Czy mi się zdawało, czy ktoś pukał? Czy mi się zdawało, czy mi się, czy mi
No, no ja pukałem. Dobrze. Zagałgany.
Mama powiedziała, żeby nie otwierać drzwi.
O nie, to najmłodsza ofiara proboszcza.
No gdzie? No gdzie?
No co, no klikam se.
Nikogo nie ma w domu. Tata piada ludki greckie.
<laughs> Zajebiście, a wzięli takiego miszorka i mu właśnie zaangażowali takiego dzieciaczka jeszcze do gry. Znaczy, spoko, w sumie mega pozytywnie. Sympatycznie strasznie. Sandały to wygoda i prostota. Cały sandał ze skarpetą stanowi skórzana lub drewniana podeszwa przymocowana do nóg rzemykami. W zamożnych domach rozwiązywanie rzemyków sandałów jest zadaniem najniższym w hierarchii sług. O proszę. To tutaj czegoś o Kamruzie się dowiedzieliśmy, jego sandałach. To syn kowala. On także będzie kowalem. Tutaj bardzo często syn przejmuje zawód po swoim ojcu. Mhm. Co tu są katakumby? Kto się myje, ten długo żyje. Mycie to obowiązek wymagany przez prawo żydowskie. W domach bogatych ludzi są łaźnie. Co za głupoty. O, coś ukradliśmy. To czapka.
No gdzie? No gdzie? No gdzie? No gdzie?
No czemu nie, nie chcesz tego? Aha, bo to klika się okno, bo jest świetnie zoptymalizowany interfejs. Dobrze. Okej, czy tutaj coś mamy jeszcze w pobliżu syna kowala? Możemy z nim porozmawiać, może da nam questa. No chyba nie. No postacie w tej grze nie potrafią mówić. A tu możemy wejść? Nie możemy. Możemy. Lusterka dają odbicie zamglone i zniekształcone, ponieważ wykonuje się je z polerowanego met...
Cześć. Jak tam, jak tam?
Nijak nuda.
No nie możesz pomóc tacie w pracy na przykład?
Tata jest kowalem. Ja dziewczyna w kuźni.
Ale seksistowska gra. Co za... Dziewczynki zostają przy mamie aż do czasu wyjścia za mąż. Najczęściej biorą ślub, gdy mają czternaście lat, o małżeństwie decydują rodzice. A to były straszne czasy. No naprawdę straszne czasy. A tu jest mama kowala.
Witaj.
Żona.
A, witaj, witaj. Przepraszam, że nie zajmę się tobą, ale mam mnóstwo pracy.
Dobrze, więc tu też nie chcą nam dać questa żadnego.
A, tutaj nic nie ma.
Nie chcą nam dać questiorka, pamięciorka żadnego. Dobrze. Dobrze, wychodzimy stąd w takim razie. Moi kochani, także podróż przez Jerozolimę jeszcze trochę po... A co, kim ty jesteś? Jak odgadnąć, kto jest kim na ulicy? Wielu rzemieślników nosi oznakę wykonywanego zawodu. Cieśla ma za uchem wiór drewna, krawiec wpina w tunikę igłę z kości, skryba chwali się piórem, barwiarz ma przy ubraniu kolorową szat, szmatkę. Kim ty, kurwo, jesteś?
Chuja widać, co on tu ma. Nie ma pióra. Biurka z drewna tu nie widzę. Igły tu nie widzę. Nie wiem, jesteś gównem.
Kiedy smutno ci źle, to zaśpiewaj trelele. A gdy jest wesoło ci, to se zamknij drzwi. Kiedy znowu smutno jest i się czujesz tak jak pies, to nie przejmuj wcale się, tylko napisz piosenkę.
Nie muszę się napić, muszę się napić, przepraszam. Nie, ja kończę, dziękuję. Do widzenia. Jeżeli chcecie więcej, jak będzie w chuj lajków, to ja może jeszcze nagram. Mogę zapisywać? O kurwa, wybuchło wszystko. Ej, są zapisy gry, naprawdę. Jakaś pani z kółka różańcowego siedziała i programowała save'y. Mam zapisaną grę, dobrze. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś odcinki, żebyśmy przeszli to dalej, to koniecznie dajcie znać w komentarzu i bądźcie uczniami Jezusa. Trzymajcie się, cześć!